Biało-błękitne koszulki to oczywiście podopieczne. Ta drużyna jak burza przeszła przez fazę grupową. cztery jeden ze Śląskiem. I grać nie awansował jeszcze nigdy do półfinału. Julia Sikora. Szewczuk z dystansu. Po... Rozciągnięcie do Czusz. Czusz, strzelenie w pole. Siwek do środka, Sikora, dobre wbiegnięcie, ale zastawia Gałuszka możliwość uderzenia w światło bramki w pierwsze tempo. No to w drugie. Miarak, bo jeszcze Szewczuk. Szewczuk ograła rywalkę, ale nie poszła na bramkę, tylko podała do Sikory, ale ze Syreną uderzyła piłkę prawie z połowy boiska, która przełamała palce. Teraz zagra Oksana Szewczuk. Szewczuk z dystansu. Skromnie, bo skromnie, ale prowadzą jeden do zera. Szewczuk! Zespół z Bielska Białej. Sikora i znowu. Jeszcze raz Szewczuk i dwa do zera. Pechowa interwencja piłkarki Beniaminka. Szewczuk starała się blokować Knap, ale przez to Gałuszka wystawia na strzał do... Klarowne sytuacje sobie tworzyć ekipie Dawida Kamoli. To może być jednak piłca, ale dobrze Czusz i rusza do kontry Zuzanna Czusz. Zuzanna Wasilewska, ostry kąt. Krosno. Gałuszka teraz odzyskuje piłkę na rzecz swojej drużyny. A i idzie teraz po trzecią bramkę Siwek, jednak Szczepanie. Patrycja Wołowiec bezpośrednio z rzutu wolnego, jeszcze tam na Becker. Tu, który Beniaminek zyskał po tej sytuacji, nic nie wynika i koniec. Rekord Bielsko-Biała pokonuje dwa do zera Beniaminka Krosno i po raz czwarty.
Koniec spotkania pomiędzy Beniaminkiem Krosno a Rekordem Bielsko-Biała. Drużyna z Bielsko-Białej.